Kapłanka, zwana także arcykapłanką lub papieżycą, to druga karta w wielkich arkanach tarota. Kapłanka to jedna z najbardziej tajemniczych kart w tarocie. Symbolizuje intuicję, podświadomość, duchową mądrość i ukrytą wiedzę. Jest związana z księżycem, kobiecą energią i tajemnicami, które jeszcze nie zostały ujawnione. Często wskazuje na konieczność zatrzymania się, zagłębienia w siebie i słuchania wewnętrznego głosu, zamiast polegania na logice i racjonalnym myśleniu. Kapłanka w pozycji prostej. Znaczenie ogólne. W pozycji prostej kapłanka symbolizuje wewnętrzną mądrość, intuicję i duchowe poznanie. Może oznaczać czas refleksji, zdobywania wiedzy poprzez introspekcję i cierpliwość. Może wskazywać na odkrywanie tajemnic lub sytuacji, które wymagają spokoju i zaufania do własnych przeczuć. Sfera emocjonalna i uczuciowa. Wskazuje na głęboką, ale niekoniecznie wyrażoną miłość. Może oznaczać relację pełną niewypowiedzianych uczuć, tajemnic lub podświadomego przyciągania. Sugeruje, że warto kierować się intuicją, jeśli chodzi o uczucia partnera. Może wskazywać na obecność innej osoby, która w sposób subtelny wpływa na relacje, na przykład doradczyni, sekretna sympatia. W relacjach czasem oznacza dystans emocjonalny, ale też niezwykłą duchową więź. Sfera zawodowa i finansowa. Może wskazywać na pracę wymagającą analizy, badań, nauki lub rozwijania intuicji, na przykład psychologia, medycyna, ezoteryka. Sugeruje potrzebę zdobycia dodatkowej wiedzy przed podjęciem decyzji. W finansach radzi zachować ostrożność i nie podejmować pochopnych decyzji. Sfera duchowa i osobisty rozwój. Kapłanka zachęca do introspekcji, rozwijania duchowej świadomości i słuchania swojej intuicji. Może sugerować, że pewne odpowiedzi są ukryte i przyjdą we właściwym czasie. Może oznaczać okres nauki, zgłębiania tajemnic życia lub rozwój zdolności parapsychicznych. Rada karty. Zaufaj swojej intuicji, nie szukaj odpowiedzi na siłę. Przyjdą do ciebie w odpowiednim momencie. Nie ujawniaj wszystkiego, co wiesz, czasem milczenie jest mądrością. Skup się na wewnętrznym rozwoju i pozwól rzeczom rozwijać się naturalnie. Kapłanka w pozycji odwróconej. Znaczenie ogólne.
Odwrócona kapłanka często wskazuje na brak dostępu do własnej intuicji, ignorowanie wewnętrznego głosu lub życie w iluzji. Może symbolizować tajemnice, które są szkodliwe lub manipulacje. To również karta sygnalizująca fałszywą wiedzę, ukryte intencje i brak szczerości zarówno wobec siebie, jak i innych. Sfera emocjonalna i uczuciowa. Wskazuje na niejasne relacje, brak komunikacji i niedomówienia. Może oznaczać ukrywanie prawdziwych uczuć lub manipulację emocjonalną. Wskazuje na zdrady, sekrety lub oszukiwanie siebie co do prawdziwej natury związku. Może też oznaczać nadmierne idealizowanie drugiej osoby lub uciekanie w świat fantazji. Sfera zawodowa i finansowa. W pracy może sugerować oszustwa, plotki lub ukrywanie istotnych informacji. Wskazuje na trudności w podejmowaniu decyzji wynikające z braku dostępu do prawdziwych danych. W finansach przestrzega przed nieprzejrzystymi umowami lub ryzykownymi inwestycjami. Sfera duchowa i osobisty rozwój. Brak dostępu do intuicji lub ignorowanie znaków, które podpowiadają właściwą drogę. Możliwa duchowa blokada lub zagubienie w świecie fałszywych nauczycieli i iluzji. Może wskazywać na nieumiejętność odróżnienia prawdy od złudzenia. Rada karty. Nie daj się zwieść pozorom, coś może wyglądać inaczej, niż się wydaje. Zwróć uwagę, czy ktoś nie manipuluje tobą lub czy ty sam nie oszukujesz siebie. Spróbuj wyciszyć umysł i na nowo odnaleźć swoją intuicję. Podsumowanie. Kapłanka to karta głębokiej intuicji i wewnętrznej mądrości, która w pozycji prostej sugeruje zaufanie swojemu przeczuciu i cierpliwość w oczekiwaniu na odpowiedzi. W odwróconej pozycji przestrzega przed iluzjami, tajemnicami i zagubieniem w świecie fałszu.